Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Witam Państwa, moi drodzy słuchacze. Wróciłem z biwaku właśnie i taki pomysł się zrodził. Może niektórzy z Was go wykorzystają, ponieważ ostatnio jeżdżę z kumplem na biwaki wieczorno-nocne i nam się gubią rzeczy. No, zawsze jest dużo tego sprzętu, lubimy sobie poeksperymentować, potestować. Mi się coś tam zgubiło też ostatnio. Przedostatnio szukaliśmy jakiegoś tam sprzętu, który się na filmiku to widać, którymś, który się gdzieś zapodział. A na koniec dzisiejszego biwaku to co nam zniknęło? Złączka do USB. No niby rzecz możliwa, łatwa do zastąpienia, ale jednak dedykowana złączka do kompletu oświetlenia USB. No i cudem, cudem w liściach się udało to znaleźć. Rzecz dość upierdliwa w odzyskaniu. I wpadłem na taki pomysł, żeby trytkami bądź tutaj załączonymi do kompletu elementami takie małe, kluczowe elementy wyposażenia, jak na przykład mały czarny kabelek do USB, który gdzieś tam w terenie się, że tak powiem, używa, bo kręcimy filmiki, bo ze znajomymi chcemy porozmawiać, czasami mamy telefon połączony z powerbankiem, tak? Telefon połączony z żarówką LED USB. No i chociażby taki właśnie element dzisiejszy, który się lubi zgubić, wpaść w listowie jakieś jesienne. No wpadłem na pomysł, żeby w ten sposób oznaczyć. To oczywiście jest symulacja jakiejś tam ściółki, moja podłoga imitująca drewno. Wyłączam w tej chwili latarkę, ale włączam czołówkę, czyli powiedzmy symulacja terenu. No czołówka jest w sumie trochę rozładowana już, ale do naszej audycji nada się jak najbardziej. Już pokazujemy efekt. Tutaj wyłączam, czołóweczka włączona. Latarka tutaj odstawiona. Trochę ostrości nie łapie, ale wiecie, o co chodzi. I tu podłoga moja, proszę Państwa, proszę bardzo, widać? Widać? Czy zauważylibyście czarny przedmiot prostokątny, leżący w takim, powiedzmy, w takich barwach podłoża? No nie za bardzo. To jest akurat pilot do terenówki i jednocześnie klucz do terenówki. Jakby to wpadło mi w liście, o Jezu, znaleźć to to cyrk. Ale jeżeli weźmiemy sobie taki brelok luminescencyjny, nie wiem, jak to się fachowo nazywa, właśnie pomysł jest, żeby takie breloczki reklamowe Połączyć z ważnymi, kluczowymi elementami. O, trochę odgarniam czołówkę na bok. Widzicie Państwo ten efekt? No to są reklamowe breloczki. Jedno pochodzi z firmy ubezpieczeniowej, a dwa pochodzą z wrocławskiej wypożyczalni aut elektrycznych. Materiały reklamowe, super, proszę bardzo. Widać? Dobrze, a tu jak to wygląda w praktyce? <clears throat> O tak, o, jakieś powiedzmy. Tak, o tutaj. Tak o to wygląda. Właśnie, nie? No jaki problem połączyć na przykład z bardzo istotnym kabelkiem, ale upierdliwym w zastosowaniu, no trytką. Trytka, czyli po wielkopolsku, jak to się mówi, to jest ten taki zacisk, opaska zaciskowa, tak? Do elektryki chociażby. No, okej. Tu mam taki. Dobrze, odstawiam trochę czołówkę na bok. Efekt świecenia widać. Wracam, odstawiam. No właśnie, zamiast się denerwować, już kilka było takich sytuacji, sobie teraz na kolejnym biwaku wykorzystamy takie materiały luminescencyjne do oznaczenia drobnych, ale ważnych elementów w codziennym wyposażeniu. Jak macie jakieś swoje patenty, proszę zgłaszać, proszę pisać. Będziemy dyskutować na ten temat. A tymczasem klasyka, czyli proszę o subskrypcję, łapeczki w górę. No i będziemy działać, proszę Państwa, dalej. Dobranoc, trzymajcie się, hejka.